Półtora roku. Tyle trwał remont Alei Kwiatowej. Od wtorku mieszkańcy Szczecina znów mogą swobodnie spacerować deptakiem przy Placu Żołnierza Polskiego. A jakie wrażenia z nowej przestrzeni? Różne. Część mieszkańców jest zadowolona, część nie może zrozumieć, dlaczego modernizacja trwała tak długo. Pewne jest jedno. Aleja Kwiatowa nie jest już taka sama. Projektuj, buduj. Taka formuła jest zaplanowana na realizację drugiego i trzeciego etapu modernizacji szczecińskiej opery. Wyremontowana siedziba ma być gotowa na sezon artystyczny w dwa tysiące czternastym roku. Termin składania ofert upływa szóstego listopada dwa tysiące dwunastego roku. Wykonawca zobowiązany jest wnieść wadium w wysokości czterystu tysięcy złotych. Przy wyborze oferty jedynym decydującym kryterium jest cena. Po letniej przerwie ponownie ruszył sezon artystyczny. Na jego inaugurację szczecińska filharmonia przygotowała wyjątkowy koncert. Ale dobrze znane utwory nie były jedyną niespodzianką dla gości. Uczta muzyczna została połączona z malarską. Widzowie mogli bowiem również uczestniczyć w wernisażu wystawy szczecińskich artystów przygotowanym przez Open Gallery. Nowy sezon rozpoczęła także orkiestra Baltic Neopolis. Wraz z muzycznymi atrakcjami szczecińska grupa zaprezentowała nową kampanię wizerunkową. Kim są członkowie zespołu? Tego dowiemy się z dwóch wystaw, na Jasnych Błoniach oraz na Placu Grunwaldzkim. Fotografie będą dostępne do końca września. W finale turnieju Pekao Szczecin Open najlepszym zawodnikiem okazał się Rumun Victor Hanescu, który pokonał Hiszpana. Cervantes przegrał z rumuńskim zawodnikiem pięć do siedmiu i cztery do sześciu. Moje miasto Szczecin to tytuł piosenki, która w minioną niedzielę została wymigana na Jasnych Błoniach. Nagrany teledysk będzie idealną promocją Szczecina.